Kto jest obok was, zawsze raźniej, jak się wie. I te najlepsze są te takie znajomości, co nikt nie wie, o co chodzi. No, a w nawiązaniu tego, co Kazik teraz...
Czy przyjdzie nam umrzeć wśród boju, czy w tajgach Sybiru nam gnić? Z trudu naszego i iść nogę, ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza nie. Kiedy Moskal zdrajca drogę nam zastąpi, to kul z Mannlichera nikt mu nie poskąpi. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie.
Jak Państwo pewnie się domyślacie i wiecie, o rzeczywistych intencjach stron walczących nie świadczą oświadczenia polityków, noty dyplomatyczne, ale teksty piosenek żołnierskich.
I tak sobie pomyślałem, że może za parę lat to ja z moim najstarszym wnukiem też chciałbym iść taką drogą, gdzie można będzie razem przeżyć wszystko, co się wiąże z pierwszą brygadą, z pierwszą kadrową, z pieśniami i tradycją legionową. I wiem, że mogę pójść z nim pewnie na ulicę Chmielną i ten szef orkiestry, która do dzisiaj istnieje, nie będzie się bał. I pewnie nawet 500 złotych nie trzeba będzie kłaść na gitarę, ale wiem jedno, że najprawdopodobniej przyjadę tutaj do Krakowa śpiewać piosenki legionowe. Serdecznie za to wszystkim dziękuję.
Chociaż do Warszawy mamy długą drogę, ale przecież dojdziemy, byleby iść w nogę. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza nie. Kiedy Moskal zdrajca drogę nam zastąpi, to kul z Mannlichera nikt mu nie poskąpi. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza nie. A gdyby on jeszcze śmiał udawać zucha, każdy z nas bagnetem trafi mu do brzucha. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza nie.
No to jedną pieśń mamy z głowy, ale ja...